Dobry wieczór, dobry wieczór, wspaniałości z nieba. Niech dobry Bóg błogosławi nam obficie, byśmy byli błogosławieństwem dla drugiego człowieka. Pomyśl sobie teraz na chwilę o swojej najcenniejszej własności. Dla jednego z nas może to być na przykład samochód, na który pracował całe życie, albo mieszkanie, na które pracował całe życie, lub, co się bardzo często dzieje, będzie pracował całe życie, dlatego że jest obciążony kredytem. Może to być też również zdjęcie upamiętniające jakiś wyjątkowy czas, na przykład czas spędzony z ukochaną osobą. Może to też być pełen znaczenia dla danej osoby prezent od przyjaciela. W każdym bądź razie chodzi o to, żebyśmy w tej chwili pomyśleli o takiej najcenniejszej naszej własności. Wartość, jaką przypisujemy naszym rzeczom, jest powiązana z naszymi emocjami. Dlatego dla jednych to będzie samochód, dla innych to będzie mieszkanie, dla innych najcenniejszą rzeczą będzie jakieś zdjęcie, a jeszcze dla kogoś innego może to być pozornie nic nieznaczący prezent od przyjaciela. Na przykład przyjaciela, który już odszedł od Pana i to jest jego ostatni prezent, a byliśmy bardzo zaprzyjaźnieni z tym przyjacielem. Wartość, jaką przypisujemy naszym rzeczom, jest powiązana bardzo mocno z naszymi emocjami. Nieraz mówiłem kazanie na temat emocji. Emocje nie są czymś złym. Emocje mogą być dobre lub złe. I bardzo często za dobrymi emocjami stoi Bóg. Bóg, który jest również dawcą emocji. Stworzył tak człowieka, byśmy potrafili odczuwać emocje. Sposób, w jaki wykorzystujemy to, co cenimy najbardziej, ukazuje natomiast nasze prawdziwe priorytety. Jeżeli dla kogoś jest najważniejszą rzeczą i najważniejsze emocje związane z tą rzeczą są powiązane na przykład z samochodem albo z mieszkaniem, to dużo możemy powiedzieć o priorytetach tego człowieka. Tak samo jeśli chodzi o człowieka, który najbardziej sobie ceni jakieś wspaniałe zdjęcie upamiętniające super czas, na przykład z żoną, z mężem, z dziećmi, albo kogoś, kto właśnie w tym moim przykładzie za najbardziej cenną rzecz uważa prezent od przyjaciela. To, co cenimy najbardziej, ukazuje nasze prawdziwe priorytety.
To wszystko jest też bardzo powiązane z czasem, który musieliśmy poświęcić, by coś zdobyć. Tak naprawdę cenimy sobie w życiu to, co wywołuje w nas dobre emocje i to, co jest powiązane z czasem, którym zapłaciliśmy za to, by to zdobyć. Śmierć Jezusa Chrystusa na krzyżu Golgoty jest jednym z najwspanialszych przykładów czegoś niezwykle cennego i hojności Boga. Pomimo świadomości, że nigdy nie będziemy mogli Bogu odpłacić, Bóg nie wahał się oddać swojego największego skarbu, swojego jedynego Syna za nas. I poprzez tą ofiarę zademonstrował, jak wygląda prawdziwa hojność. Prawdziwa hojność to dobrowolne ofiarowanie tego, co mamy, co jest dla nas najcenniejsze, co jest dla nas niezwykle istotnym priorytetem, co wywołuje w nas niezwykle dobre emocje i niezwykle dużo czasu poświęciliśmy temu. To właśnie dobrowolne ofiarowanie tego jest prawdziwą hojnością, nawet jeśli proces ofiarowania tego sprawia nam ogromny ból. Dlatego hojność nie oznacza tylko i wyłącznie rozdawania środków finansowych. To jest najmniejszy stopień hojności. Życie w hojności oznacza przyznanie, że Bóg jest w stanie zrobić wszystko, co zechce, poprzez dary, które nam przekazał. Kiedy pozwalamy Bogu dawać przez siebie i honorujemy Boga swoim dawaniem, to niesamowicie przybliżamy się do Niego. Dlatego, że hojność powiązana z emocjami, powiązana z czasem, powiązana z ofiarą przybliża nas do Boga. Takim drugim terminem, który powinien się pojawić przy rozważaniu hojności, to szczodrość. Szczodrość wypływa z wdzięcznego i ufnego serca. Wtedy, kiedy ufamy Bogu, że ofiarujemy Mu to, co mamy, to On nam powierza więcej. Szczodrość zawsze wypływa z wdzięcznego i ufnego serca. Dlatego Bóg tak bardzo honoruje serce, które dobrowolnie jest hojne. Dlatego Bóg tak bardzo patrzy na to, by dary były z dobrowolnego serca.
Praktykowanie nawyku hojności przypomina nam, że nie mamy pełnej kontroli nad wszystkim, ale znamy tego, który ją ma i on może zaspokoić wszystkie nasze potrzeby. I teraz chcę Cię zachęcić, żebyś podjął pewne działanie. Jeden z najsłynniejszych cudów i tak naprawdę najmniej zrozumiały cud Jezusa polegał na tym, by jak najlepiej wykorzystać kilka bochenków chleba i ryb, które ktoś miał do zaoferowania. Pewien chłopczyk. Zobaczcie, on niewiele miał, ale szczodrze dał. On niewiele miał, ale był hojny i przekazał to Jezusowi. Coś, co dla niego w tamtych czasach miało na pewno wielką wartość. Coś, co wymagało czasu, by to zdobyć. Coś, co było dla niego i było cenne. On to szczodrze, z ufnego serca przekazał Chrystusowi jako wymiar swojej hojności i Bóg to niesamowicie pomnożył, a my do dziś wspominamy to wydarzenie. I teraz zastanówmy się, co my możemy dać. Spróbujmy znaleźć takie miejsce, taką przestrzeń, w której możemy w jakiś sposób zainwestować to, co mamy niezwykle cennego w naszym życiu. Zacznijmy od czegoś małego, albo idźmy na całość, ale zacznijmy. A przede wszystkim ofiarujmy swój czas Bogu i Jego wspólnocie. Służmy, bracia i siostry, służmy. Dlatego, że wszystko ma taką wartość, ile potrzeba czasu na to, by to mieć. Ofiarujmy swój czas Panu Bogu i Jego wspólnocie. Ofiaruj swój czas i pozwól, by Bóg Twoim czasem wszystkich nakarmił. Bądźmy mądrzy Bogiem. Wspaniałości z nieba. Dzieje apostolskie, 20 rozdział, 35 werset. W tym wszystkim pokazałem wam, że tak pracując należy wspierać słabych i pamiętać na słowa Pana Jezusa, który sam powiedział: bardziej błogosławioną rzeczą jest dawać, aniżeli brać. Wspaniałości z nieba. Do usłyszenia jutro. Z Bogiem. Pa.